Ta prezentacja, którą Państwo widzą, to jest reakcja na pewną sytuację w mieście. To nie był ani mój obowiązek, chociaż tam biuro architekta jest napisane, ani konieczność narzucona przez urząd, tylko reakcja na pewne sytuacje. Jeden to jest tekst z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego i artykuł się tak zaczyna. Łódź jest brzydka, brudna i pechowa, a jest to drugie co do wielkości miasto w Polsce. Miejsce życia nieomal miliona ludzi skazanych na ten polski Brooklyn. Jak ktoś przeczyta taki wstęp, to żeby ta pani Młynarska się skichała i zżygała, to już nic nie ma znaczenia. Jest pozamiatane. Artykuł będzie odebrany, zapamiętany jako negatywny. I to jest mantra, która bez przerwy o Łodzi się powtarza od jej powstania do dzisiaj. To jest nie do zniesienia. No i postanowiłem zrobić taką prezentację, która pierwsza część, czyli ta, o tym była mowa, jak była dyskusja tutaj z dziennikarzami polityki, jest absolutnie, wyłącznie, stuprocentowo pozytywnym oglądaniem Łodzi. I mnie nie obchodzi, czy to jest cała prawda, czy półprawda, czy gówno prawda o tym mieście. Po prostu tak jest. Tu są zdjęcia, które są zrobione z realu. Nie są w-, wymyślone w komputerze, to nie są wizualizacje, to są prawdziwe fotografie. To są prawdziwe cyfry, prawdziwe ustawienia na mapach. Wszystko jest prawdą. Różnica między tym, a tym wszystkim, co, co się o Łodzi mówi, tkwi w fakcie, że tu nie ma drugiej strony medalu, albo trzeciej i czwartej. Czyli to jest mowa tylko o architekturze, tylko o dobrej architekturze i tylko o przymiotach Łodzi. I ktoś może powiedzieć, że to jest wypaczony obraz. Być może, ale to jest też obraz i to też jest prawda. Do tej pory był wypaczony obraz w drugą stronę. Jakoś sześćdziesiąt lat nikomu tego to nie przeszkadzało, a nawet wielu pomagało, więc dlaczego nie może być teraz wypaczony w inną? Tu nie ma kłamstwa, tu jest tylko pozytywny obraz. I dlaczego by tak nie robić? Otóż Łódź rozwinęła się w to niezwykle piękne europejskie miasto nie w ponad sto lat, tylko w niecałe sto lat. A nawet można by powiedzieć, jakby dokładnie się przyjrzeć, w sześćdziesiąt lat. To jest wielkie miasto. Łódź jest trochę mniejszym miastem, jeżeli chodzi o wysokość, niż największe europejskie metropolie, No bo na, na przykład w, pa- w Paryżu to średnio siedem osiem pięter, w Barcelonie też tak dużo, wysokich. U nas średnio cztery piętra, trzy cztery powiedzmy, czasem pięć, oczywiście są siedmiokondygnacyjne kamienice, ale rzadko. Czyli jesteśmy kameralną strefą wielkomiejską, ale pozostałe składniki są absolutnie takie same. Wielkość tego centrum jest największa w Polsce powierzchniowo i również obiektowo. Liczy sobie około dwunastu tysięcy obiektów historycznych sprzed drugiej wojny światowej. Nigdzie, w żadnym mieście w Polsce nie ma takiej ilości historycznych obiektów. Nie ma. Wojny, mniejsze miasta. Żadne miasto w Polsce nie ma tak spójnego historycznego centrum. Każde ma rozbite, a to rzeka rozbija, a to e, duże zróżnicowanie czasu, czyli na przykład część średniowieczna i część dziewiętnastowieczna są gdzie indziej, tak jest na przykład w Poznaniu e, i tak dalej, i tak dalej. Łódź jest bardzo amerykańskim miastem, to jest ta w górnym rogu tam. Tu jest, będę czytał, bo nic nie widać, tu jest Wiedeń, tu jest Londyn, tu jest Berlin. Tych przykładów można mnożyć kilkadziesiąt czy kilkanaście różnych miast, są bardzo podobne. Łódź ma tylko jedną różnicę, to też widać na wszystkich mapach, że ma większe kwartały, czyli w normalnym łódzkim kwartale mieści się na przykład dziewięć barcelońskich. To mamy tak, pałace, fabryki, kamienice, wille i parki. Z tego składa się centrum Łodzi. Największe, przypominam, powierzchniowo i największe obiektowo. Nadal w tym centrum mieszka ponad jedna czwarta łodzian. A może nawet więcej, w kolei obwodowej więcej, ale w strefie sta-, sta-, e, wielkomiejskiej aż tyle. Jest to największe, nadal największe zagęszczenie mieszkańców. No i teraz tu są pozaznaczane wszystkie te obiekty. Widać, jak ich jest dużo. I wszystkie są w tym środku. Nie tak jak w Katowicach, że jak ktoś chce zrewitalizować po hucie coś, to nie wie, czy uruchomić linię autobusową do tej huty z miasta, czy zbudować oddzielne miasteczko przy tej hucie, co z tym fantem zrobić. W Łodzi nie ma takiego problemu. Jak ktoś chce zrewitalizować fabrykę, to ją rewitalizuje i wie, że ona jest w środku miasta. I jest super. Czyli może przyjąć różne funkcje, wiemy jakie, i nie trzeba do niej jeździć. Ona jest na miejscu. To jest genialne. Mamy przypadkiem, absolutnie absurdalnym przypadkiem, fantastyczną sytuację wyjściową do tego, żeby z tej historycznej Łodzi zrobić bardzo nowoczesne, odpowiadające współczesne potrzeby wszelkiego typu miasto.
Warto by to zrozumieć i tym się chwalić i coś z tym zrobić. No i teraz mamy te kamienice, te pałace, te fabryki i te wille. To jest fantastyczna architektura. Kto o tym pamięta? Niby wszyscy wiedzą. Ale jak ich zapytać co, to nie wiedzą. Około czterech tysięcy jest kamienic frontowych na łódzkich ulicach. To jest bardzo dobra dziewiętnastowieczna i z początku dwudziestego wieku, jakby doliczyć jeszcze bardzo dobry modernizm z lat dwudziestych i trzydziestych, architektura o świetnej, niesłychanie zróżnicowanej artykulacji. Tu jest wszystko, co w eklektyzmie w Europie wymyślono. Konserwatora wojewódzkiego w Kaliszu, dokumentację tkanki historycznej Kalisza. To chałtura fotograficzna. Sfotografowaliśmy każdy budynek, który powstał do czterdziestego piątego roku. To nam z kolegą zajęło cztery dni. Koniec roboty. Profesjonalnej roboty, gdzie się chodziło ze statywem i ze wszystkim. Nie takiej pryk, pryk aparatem mydelniczką. Gdybym miał to zrobić w Łodzi, siedziałbym, no nie wiem, dziesięć miesięcy, może dwa lata. Tak, tak dużo jest tego. Po prostu nieporównywalne to są skale i ilości. W którym mieście w Polsce jest dwadzieścia siedem pałaców? Słucham. W Warszawie są dwa. W tym jeden zrobiony od nowa. Prawda? Najlepsze z tych pałaców, zobaczcie, wszystkie są w środku. Najlepsze z tych pałaców to są różne. Niektóre wyglądają jak kamienice, inne wyglądają rzeczywiście jak pałace i tak dalej. Najlepszy z nich, czyli Pałac Poznańskiego, no jest obiektem ze wszystkich stron można oglądać niezwykłym. On naprawdę może być spokojnie, mógłby stać w najlepszych miastach w Europie, obok obiektów z tego czasu. Niczym nie jest gorszy. I to są obiekty przepiękne. Dla tych, co nie lubią historycznej architektury, to oczywiście wszystko to wygląda jak sen cukiernika. Ale pamiętajmy, że dla tych, co to wygląda jak sen cukiernika, to szczytem szczęścia architektonicznego są bloki na Retkini. I ja z takimi ludźmi nie rozmawiam. Nie mam czasu. Po prostu.
No i tak to wyglądają te wille. To jest niezwykłe. Pokażcie mi drugie miasto w Polsce, gdzie tyle tego jest. Mniejsza o to, czy się komuś podoba, czy nie. Przetrwało i jest. Koniec dyskusji. Kto o tym wie w Polsce? No i na koniec fabryki. Podobno zostało trzysta. A tutaj nawet budynki robotnicze na Księżym Młynie mają ozdobę, jakieś gzymsiki, łuczki, nie wiadomo co. Wieże kurzowe łódzkich fabryk to no, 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 czasem są bardziej okazałe niż niektóre w zamkach średniowiecznych. Zresztą pewnie na nich się wzorowano. I ostatni składnik parki. Zieleń w Łodzi. Ta piosenka patriotyczna, której mnie uczono w dzieciństwie, Kochana szara Łódź, mówi całkowitą nieprawdę. Już po tych zdjęciach, które pokazałem, widać, że Łódź nie jest szara. Kto to wymyślił? Jaki to musiał być debil czy niewidomy matoł, żeby takie coś przykleić do Łodzi? Jak ktoś chce zobaczyć szare miasto, to zapraszam do Sosnowca. Naprawdę. Do Gliwic. Proszę bardzo. Jedźcie, zobaczcie, co to znaczy szare miasto i wróćcie do Łodzi. A teraz zieleń. I co się okazało, że ci krwiopijcy budowali regularne, gigantyczne parki. Nie tylko dla siebie. To były otwarte parki. Każdy mógł pójść. Helenów, park w Helenowie miał fantastyczne na ówczesne czasy, w ogóle super nowoczesne, piękne wyposażenie. Były jeziorka do pływania, muszle koncertowe, wszystko. Knajpy i tak dalej. Łódź w swoim obrębie administracyjnym rzeczywiście ma największe obszary zielone, bo ten Las Łagiewnicki jest taki duży, z tak dużych miast w Europie. Czyli jest ekologiczna. W środku kwartałów też jest bardzo dużo tej zieleni. Na przykład w podwórkach w Barcelonie nie ma w ogóle zieleni. Nie ma ani jednego drzewa. A to dlatego, że wszystkie wnętrza dosyć dużych podwórek są zabudowane w poziomie zero i minus jeden, parkingami, różnymi ustrojstwami. Praktycznie nie ma ziemi. Jak jest drzewo, to w doniczce. Rzecz jasna, że w tej prezentacji wybraliśmy podwórka, które nie są odrapane, tylko pomalowane. Ale są takie, proszę sobie iść zobaczyć. No nie ma kłamstwa. Takie podwórka są w Łodzi. Ale jakby kogoś z Łodzi zapytać, jakie są podwórka w Łodzi? Oj, do dupy, takie studnie, w ogóle no śmierdzi, poobijane z tynków i tak dalej. I tylko tyle. I każdy, kto by usłyszał, to by pomyślał, że wyłącznie tylko takie są. A nieprawda. Coraz więcej jest takich, jak tu widzicie. Z lotu ptaka widać, ile jest tej zieleni. Tak dużo zieleni jest w środku miasta. Czyli mamy tak, obiekty do mieszkania, obiekty do oddychania, to czyli drzewa, do rekreacji, obiekty do kulturowego Współistnienia z rzeczywistością, czyli pałace, w których są często publiczne instytucje, muzea, uczelnie, giełdy. Wszystko mamy w jednej kupie, jak duże wielkomiejskie miasto. Kto ma tego świadomość, taką dumną i przekonaną do końca, żeby się tym chwalić i o tym mówić? Niech podniesie rękę. O, trzy osoby. Nie kłamać. Ostatnio na tej dyskusji w polityce były takie głosy, które mówiły, że tyle jest się mieszkań, nie palą się światła, ludzie nie mieszkają, wszystko się rozpada, ludzie wyprowadzają, ginie centrum. Kiedy, i od razu pytanie, kiedy miasto, czyli urząd miasta, zrobi z tym porządek, czyli kiedy wreszcie odbuduje to miasto? Albo kiedy powprowadza ludzi do tych kamienic? To jest złe myślenie. Nigdy. Dlatego, że administracja z całym swoim budżetem lichym nie jest w stanie tego zrobić. Przy tej ilości, przy dwunastu tysiącach obiektów, nie jest w stanie tego zrobić nikt. Całe fundusze państwa polskiego, ukochanego na zabytki, musiałyby być topione w Łodzi przez jakieś trzydzieści lat. Tak jak były topione w Krakowie. Kraków jest genialny. Po prostu doi siedemdziesiąt procent budżetu Ministerstwa Kultury na zabytki od czterdziestu lat, albo i lepiej. Nawet prezydent daje specjalną, prezydent państwa daje specjalną pulę na odnowę zabytków Krakowa. Nikt o tym nie wie prawie, ale jest taka ustawa. Dlaczego nie ma ustawy, gdzie prezydent kraju daje czterdzieści procent na Łódź, albo chociaż dziesięć procent z czegoś?